Witamy was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na Cage'u. Cage'u specjalnym, gdzie dziś będziemy robić losowanie. Ja jestem Ulfik, a ze mną oczywiście jest drugi prowadzący, czyli Hubert Mściwujewski i nasi wspaniali zawodnicy turniejowi. Idąc od prawej strony, Piotr Tyburski.
Witam serdecznie.
Piotrek Szeliga.
Witam.
Greg.
Piotrek Greg.
Witam.
<laughs> No i Alanik.
TikTok, Alan.
TikToker, TikToker.
Tak, a z mojej lewej Arkadiusz Tańcula, Taazy.
Witam, witam.
Wiewiór.
Siema.
No i Zadymka.
Siemano.
No dobrze, panowie, to co, zaczynamy? Słuchajcie, e, mamy jedną nową osobę w turnieju, jest to Taazy. I na początku ja? pytanie takie ogólne do was. Jak oceniacie mm, to, że nie ma Tomka Oświęcimskiego w turnieju, panowie?
Na plus czy na minus, panowie?
No myślę, że będzie łatwiej teraz.
No teraz będzie łatwiej. No
tak, wszyscy mówicie, będzie łatwiej? No zobaczymy, kurwa, jak się spotkamy w turnieju, że będzie łatwiej.
Jak tam go zwon,
Zobaczymy, czy będzie łatwiej.
Nic o nim nie wie,
Jak go tam zwon, stolec, stolec,
No, może, może czekaj, nie wszyscy naraz, tylko idźmy od prawej.
no dobra, panowie, ale po kolei, Bo słuchajcie, pamiętajcie, że macie mikrofony przy uchu, także To nie powiecie, to wszystko słychać.
Piotrek. Dokładnie. Więc idziemy od prawej strony, Piotrek, Na plus czy na minus?
o.
Ja uważam, jeśli chodzi o szybką klatkę, to uważam, że Tomek byłby cięższym rywalem, ze względu na to, że wiem, jak te walki będą wyglądały.
o. o.
Tam będzie dużo klinczu, dużo, dużo zapasów, więc Tomek na pewno swoją fizycznością i też doświadczeniem w tych zapasach.
Kloc jebany był. Był jebany kloc.
no, jakoś...
Stary, nastery, stary nasterydowany chuj. Minuta i spompowany.
No tak, przecież przytrzymasz go lekko, wywróci się, to nawet te kurwa kłoda nie wstanie.
Słuchajcie, nie dowiemy się, kurwa. Nie ma go już w turnieju, jest Taazy i zobaczymy, jak się Taazy pokaże. No,
no tak, ale dwie osoby, czyli Wiewiórka i Szeli, wy powiedzieliście, że będzie łatwiej. Dlaczego
Nie, no, ja powiedziałem, że to, że Taazy to jest czarny koń tego turnieju. I tutaj być...
A, czyli, czyli jednak wierzysz, że będę lepszy niż teraz w strachu?
No, no myślę, że kurwa tutaj Taazy naprawdę może pokazać.
O proszę, kurwa, takie miłe słowa do, do mnie dajesz? A, a nie, czy to jest ironia, czy ty mówisz szczerze?
No to jest sarkazm.
Nie, no sarkazm. Sarkazm właśnie. To kiedy cwaniakowałeś, żebyś mi najebał w sumie, widzisz, to może się spotkamy.
To ty, cwaniak, to ty, słuchaj kurwa, to ty cały czas cwaniakujesz na tych streamach.
No bo kurwa, ja lubię
taki... Ty ludzie, ludzie cię kurwa, po, wiesz, biorą cię pod chuja i cały czas ci, i cały czas ci mówią, żebyś kurwa mnie wyzwał do walki w ogóle. Mam nadzieję, że się spotkamy w tej klatce, kurwa, wykurwię ci w pysk i się zamkniesz już na tych streamach, kurwa, będziesz pierdolił nic.
dobra, dobra. Ja po prostu lubię, wiesz, takich dużych chłopów, bo moim zdaniem duże chłopy, duże chłopy w ogóle
Ale chłopów? ja dziewięćdziesiąt cztery kilo,
Odnoszę, odno...
teraz ci się schudło, ale byłeś wielki, byłeś
słuchaj,
odnoszę wrażenie, Szeliga, że się mnie obsrałeś i próbujesz wymusić zmianę zestawienia.
nie, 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 nie zmieniamy.
nie, serio.
Czekaj, czekaj, sprawdzimy, kurwa.
Nie, nie, nie zmieniamy żadnych przeciwników, ale tylko ci mówię, że kurwa, jak wygram z Wiewiórem, to po tobie się przejadę, chłopie, nawet rozjebany, jak będę po tej walce, to się po tobie przejadę, kurwa.
tak, tak, no Mi się wydaje.
No to zobaczymy, no kurwa. Tak, ty jesteś taki Eksplozywny, tutaj kurwa szybko gadasz, napierdalasz i myślisz, że wszyscy się będą, będą bać ciebie, bo ty kurwa, Napierdolę, kurwa.
Nareszcie to kurwa. szybko gadam?
No nie, Ja mam to w piździe.
Po prostu normalnie szybko tak po prostu. Takie mam zachowanie po prostu, nie, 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 nie próbuję
Ja mam w piździe, Ja mam wyjebane w to, jak gadasz, jak chcesz być kurwa straszny.
To jesteś.
Serio, no to zobaczymy,
A zacznijmy od tego, że ty nie wygrasz ze mną, ty nie wygrasz z Gregiem.
Czekaj,
Ty, Wiewiór.
Słucham?
Mówię, że zacznijmy od tego, że Szeliga nie wygra ze mną, a tak nie wygra z
że
Panowie!
Ty, Wie,
Wiewiór się zaczął
kolei.
Wiewiór mówi, że Szeli chce zmiany, ale to Wiewiór przede wszystkim nie chce tej zmiany. Wiesz,
Czyli teraz wychodzi, nie, czekajcie, uporządkujmy to, czyli co, Greg, ty sugerujesz, że, że Wiewiór jest ciebie obsrany.
Czyli no
Nie, nie mnie, że wie, wie że Że, pa, pasuje mu ten, ten rywal, o.
Pasuje mu ten rywal.
No. Pasuje mu ten rywal i nie chciałby tej zmiany.
Ale mi też, Ale mi też pasuje ten rywal, więc ja też nie chcę żadnych zmian tutaj, nie?
Słuchajcie, zmian, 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 zmian już nie będzie, ale Szeli...
Ale ma rację, ma-
Pomimo, że widzowie bardzo chcą, nie będzie.
Tak, e, zmian już nie będzie. Skąd ta niechęć e, do...
Ja nic do niego nie miałem, ja nawet nie wiedziałem, kto to jest na początku. Dopiero później mi powiedzieli, kurwa, że jakiś TAAZY cały czas wyzywa cię na streamach. Wchodzę na niego, kurwa.
Się nazwaliśmy no-name'em, kurwa, teraz jesteśmy tutaj, tutaj właśnie w tym miejscu i się spotykaliśmy. Ja takie jestem no-name'em, a się tu spotkaliśmy.
Ja pierdolę, no miałeś więcej szczęścia niż rozumu, kurwa, że ty jesteś, człowieku.
Pół roku później. Tak, tak? Nie no, raczej- Ty szczęścia.
Bo jakby Oświeciński nie poszedł stąd, to byś tutaj, kurwa, nie przylazł.
Tak, jakbym prędzej bym tu doszedł i trafił.
Nie przylazł, kurwa, nawet.
No jakbyś doszedł, jakbyś nie było turnieju.
cię, kurwa,
Pokazałbym się dobrze w innych federacjach.
Ale prędzej później nie byłoby turnieju, no.
Człowieku, to ty pierdolisz w ogóle, chłopie.
To by się spotkał z nim w klatce w normalnej walce.
Ja pierdolę.
No dobra, ale nie byłoby cię na turnieju.
No tak, ale spotkałbym się z nim w tak w klatce.
Trafiła ci się szansa mega.
No tak, fa- fajna szansa.
No to trafiła ci się, no to kurwa.
Ale tak czy siak byśmy się spotkali, kurwa, w klatce.
No bo, bo byś to wykrzyczał.
Na turnieju normalnej klat- walce tak byśmy się spotkali.
Bo pewnie byś to wykrzyczał, bo pewnie byś to wykrzyczał, bo cały czas na każdym twoim streamie pierdolisz coś o mnie.
Nie, po prostu oni sugerowali.
A ja w przeciwieństwie do ciebie mam to w piździe. Mam w piździe, co ty gadasz, co ty robisz, kurwa.
W piździe masz, no.
Czy ty, chłopie, zapraszasz gejów, kurwa, do domu, czy ich nie zapraszasz. Mam to wszystko wyjebane. Ja nie oceniam. Ja sobie po prostu żyję swoim życiem, kurwa, i tyle. I ja mam w chuju, co wy wszyscy robicie, kurwa, i co ty gadasz na mój temat.
Tak, grasz testa i napierdalasz na siłowni, kurwa, i tyle.
Przyjdzie czas, A, dobra, okej, ty sobie, kurwa, pogadaj, bo ty tylko tyle umiesz tak naprawdę. I druga sprawa jest taka, że ty tak szybko gadasz, że kurwa, ni chuja nic nie rozumiem z tego, co ty mówisz, kurwa.
No to-
A to mo- ten, oni tam we dwójeczkę.
Także jakbyś mógł, tak troszkę, wiesz,
tłumacza.
Mordeczko, ja
Logopediada, ty.
żeby było wiadomo, żeby było wiadomo, co ty mówisz, bo ty kurwa, chłopie, ja nic nie rozumiem.
Logopediada.
Naprawdę ja nic nie rozumiem.
Tak jestem ekspresyjny akurat.
No to dobrze, ty jest ekspresyjny, super, fajnie, tylko kurwa, fajnie też byłoby, jakbym rozumiał, co ty mówisz do mnie, kurwa.
Rozumiesz, rozumiesz wszystko akurat.
No teraz, no ty
Rozumiesz.
Piotrek, to
teraz
Też tak szybki jestem.
to na co ty mu odpowiadasz, jak go nie rozumiesz?
Dobrze, że w klatce nie będziemy się musieli gadać, bo się będziemy bić.
To jak ty mu odpowiadasz, jak go nie rozumiesz?
Najważniejsze. Najważniejsze.
Bo byś go nie zrozumiał.
Alan, ale e, też dosłownie na nie wiem, tam sekundy przed rozpoczęciem programu tak niepochlebnie wypowiedział się na temat twojej piosenki Zadymkę. Wiedziałem, że też cię zdenerwował.
Ale że, że co? Ja nie słyszałem tej wypowiedzi.
No właśnie, Co powiedziałeś wtedy, Zadyma? Ten jego utwór.
Sądzę, że ja więc lepiej na tych za- kawałkach już zarabiam niż ty na tym, kurwa, swojej firmie pogrzebowej, wiesz?
To Alan śpiewa?
Ty, mordo, ale w ogóle teraz zaczynam
Alan śpiewa, to?
Nie, Alan jest D J-em.
O to chodziło, bo powiem ci, że teraz
Nie
No.
nie zgubiłem wątek, nie pamiętam nawet o których o sytuację chodzi, nie?
Dobry.
Ale tylko zobacz, ja jestem, od ilu masz już firmę pogrzebową?
Dosłownie przed rozpoczęciem.
Ja dopiero zaczynam, raczkuję dopiero na YouTubie, dopiero mam świeży kanał. A już naprawdę, kurwa, fajne pieniądze zaczynam zarabiać z tych kawałków, a ty widzę, że kurwa...
Ale- ale stary,
Ale Zadyma to ma zdra...
Kurwa, kosisz, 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 kurwa, próbuję.
Co ty Co, co ma Ale
Ale-
Ludziom się podoba!
Ale
Ale, ale,
Czekajcie, stop. Panowie, panowie, stop, nie wszyscy naraz, bo...
Bo ty Alan o pieniądzach, a on to robi z pasji, kurwa.
Bo jest szum.
O, stary, uderz w stronę, się odezwał, Leży widocznie,
On to- on to robi z pasji.
Ty, słuchaj,
ukuło.
On też to robi z pasji.
ty, ale,
Ale on też to robi z pasji.
No,
ty, ale on twojej, on twojej muzyki słuchać nie, nie będzie, a ty do niego kurwa prędzej czy później zawitasz.
Chociaż kurwa, Jakby tam ten szedł do kostnicy, puścił Alanik, kurwa, Jorki czy coś.
Nie, bo zmartwychwstali, kurwa, ty.
No, te, o, obiecuję ci, że na pewno ktoś tam ruszy, ruszy ręką, nóżką, nie?
I stolce po nogawce by pociekło, kurwa, stary,
Na pewno któryś świętej pamięci ruszy nogą albo ręką.
Ale patrz, jaką reklamę mu teraz robisz.
Albo skórą.
No.
No,
Dobrze, no chociaż może mu kurwa interes ruszy w końcu, ty.
on jakąś reklamę.
Może mu interes ruszy w końcu.
On jest antyreklamą wszystkiego przecież.
E, Arku, jak rozmawialiśmy ostatnio po twoim programie, po, po twoim face to face e, z Alanem, to ty powiedziałeś, że Alan się stał za bardzo family, e, Dlaczego tak uważasz?
Family friendly, no, tak. No bo Wiesz, gdzieś go tam próbowałem uszczypać, coś mu do, zaczepić, a on, nie, będziemy, zobaczysz w walce, zobaczysz w oktonie, w klatka wszystko wyjaśni, kurwa, wiesz, a przecież we Freak Fightach chodzi o to, żeby troszeczkę sobie podogryzać. Nie mówię, żeby chamsko się wyzywać, wiesz, od jakichś tam sześćdziesiątek czy coś, tylko normalnie coś tam się poszczypać, nie?
Poszczypać.
A,
Czemu na mnie ręką pokazałeś?
a te bolą cię te sześćdziesiątki, nie?
To Alan coś tam rozsypał i wciąga z ręki.
Właśnie nie wiem.
Tak? Chcesz trochę?
Tak, kurwa. <laughs> Zazdrości, wie?
Nie, słucham, bo kurwa, tu gadają, tu gadają, próbuję wszystko mu...
No, tak. No.
Bo to ciężko, nie? Tam już tak trochę zryty beret, że ciężko.
Tak.
No ja nie wiem, kto ma zryty bardziej beret, wiesz?
Niż kto?
Od ciebie.
Ode mnie? Mhm. Ja też nie wiem.
No i dobrze, panowie, to wizualizować.
Żebyś, żebyście mogli sobie
Dokładnie.
Zapraszamy Piotra Jarosza.
Sędzia główny Fame. Zapraszamy, słuchajcie, wielkie brawa dla sędziego. Żyjcie z nim dobrze.
Witam.
Jaki, czyś, jaki, jaki czyściutki ten Piotr Jaki fresh, w chuj fresh.
Jaki opięty fresh.
I moi drodzy, teraz tak, tak samo jak przy
Działa.
Ty się nie słyszysz, nie?
losowaniu...
Czekajcie, panowie.
Czekajcie, panowie, bo zasady tłumaczę, tak? Żeby zaraz nie było jakiegoś gadania, że coś jest nie tak. Za chwilę dostaniecie karteczkę. Na, karteczku, je, na karteczce jest napisane zestawienie. Każdy z was z tyłu kartki daje parafeczkę, że była zrobiona, tak? E, następnie zostają one zbierane, zamykane w kuli i będziemy losować. E, losujemy jako w pierwszej kulce pierwszą parę pierwszego półfinału.
Tak.
W następnym losowaniu cz- losujemy pierwszą parę drugiego półfinału. Trzecim losowaniem będzie druga para pierwszego półfinału. I trze- tak jakby ostatnie losowanie to już jest wiadomo formalność, którą musisz wyciągnąć, nie?
Dobra, wyjdzie
Zrozumieliście?
Zaraz wszystko się okaże. Na
Zrozumieliście, o co chodzi?
Ja nie słuchałem.
Ale czemu parafkę?
No grafika za wami to pokazuje.
Grafika, słuchajcie, grafika, jest za wami, tak? Także na początku jest e, pierwsza para półfinałowa, potem jest pierwsza para drugiego półfinału, rywal Pierwszej pary i Potem jest wiadomo.
Dokładnie.
Prosimy o jeszcze zamieszanie kuleczkami.
Wszystko jest odpowiednio zrobione.
Sprawdzone.
Tu nie widać, więc nie wiem, czy ta kamera tam coś widzi, ale ja tu nic nie widzę oprócz czarnego koloru.
Czarny.
E?
I co, wylosujemy pierwszą.
Tak, losujemy w takim razie teraz y, pierwszą parę pierwszego półfinału.
Tak, tak. I słuchajcie, Dokładnie, półfinału numer jeden. Zaraz zobaczymy, kto będzie miał.
To będzie pierwsza walka. Od razu, tak? Nie.
Tak.
Czyli pierwszą walką w tabelce będzie Alan Kwieciński, Arkadiusz Tańcula.
Kolejna. Nie jest koniec walki.
Nie, kurwa, wykraka.
Pokaż do ka- prosimy o pokazanie do kamery.
do kamery. Poprosimy o zbliżenie operatora. Tak jest.
Czyli robimy pierwszą walkę turnieju.
Jeszcze raz, pierwszą walkę mają? Tak? Czy to jest pierwsza walka?
Słuchajcie, to jest pierwsza walka pierwszego półfinału.
Jo, pierdziele, jakie to ciężko idzie tego.
I teraz, i teraz losujemy pierwszą parę półfinału
Pierwszą parę drugiego.
Czyli Alan z
numer dwa.
Dobra.
Tańculą zaczynają turniej walkę, tak?
Nie.
Nie?
Kolejność, słuchajcie, będzie...
Nie,
Kolejność zaraz, ale teraz losujemy, kto wygrany będzie bił się z kim, tak?
Nie.
Się będzie bił dalej.
Dokładnie.
Tak.
Przyniesie tyle problemu, nie?
Dobrze, proszę.
To nie jest proste, to jest skomplikowane.
Czyli losujemy drugą parę.
Tak.
L- losujemy teraz y, pierwszą parę drugiego półfinału,
Czyli-
Półfinału, tak.
czyli numer dwa.
Jeszcze nie
Dobra.
Dobra. Żeby nie było wiadomo.
Teraz jeszcze nie poznacie.
Jeszcze nie poznam. Za chwilę poznam.
To nie jest, To nie jest do Alana przeciwnik, tylko
Za chwilę.
Nie, to jest-
Tak, tylko to, jest...
To jest kolejna drabinka.
Nie do Alana, tylko do Arka. Bo Arek to pojedynek wygra.
drugiej drugiej części tabelki będzie Grzegorz Greg Gancewski, Kamil Tazy Mataczyński.
Zadyma Tybori.
Czyli
Dobrze, czyli wy możecie się dopiero spotkać w finale.
my na Nie spotkało, w finale.
Finale.
Tak.
się po prostu. Czyli kurwa, a to jeszcze nie wiadomo.
To zaraz- zaraz się wszystko okaże.
Widzisz, Alan, nie, nie trafisz Alan na Grega.
Dobrze, mamy.
Może
I słuchajcie, i teraz, i teraz losujemy rywala, który zawalczy ze zwycięzcą walki Alan Tańcula.
No, może w finale.
Losujemy parę, która zawalczy ze zwycięzcą walki Alan Tańcula.
Dokładnie.
Proszę, także teraz się okaże, Arku e, i Alanie, ewentualnie z kim zmierzycie się w półfinale.
Kurwa, kurwa, kurwa.
No. Zaraz się okaże.
O.
Tyburski, Tomasz Zadyma.
No.
No i...
No i kurwa fajnie.
Ja Szeligą, pięknie.
No i czekajcie, poczekajcie chwilę.
Zajebiście.
I słuchajcie, pierwszy...
Repa- Ty, to nie są jak igrzyska repasaże później.
Pół- Panowie, po ćwierćfinałach, czyli w pierwszym półfinale, zmie...
Ciebie, Alanik.
Tomku, proszę cię, zmierzy się zwycięzca walki Alan Tańcula, Alan.
się zgrzałeś, cały mokry.
Z zwycięzcą walki Tybori kontra Zadyma.
I formalność.
I to jest oczywiście formalność teraz, czyli ostatnia kulka.
Ale sprawdźmy, może
Ale sprawdźmy to tak.
To to może być.
Go.
Ale na innej, tak, ale na innej gali.
O.
Liga Maksymilian Wiewiór.
No i słuchajcie, stało się to, czyli zwycięzca z ćwierćfinału Greg Tazi zmierzy się ze zwycięzcą ćwierćfinału Szeli Wiewiór, czyli Tazi i Szeli.
Tazy.
Jest jakaś tam szansa, że możecie na
Mogą się spotkać.
Greg i ten
Greg Wiewiór,
siebie trafić.
mała.
to
A jak dwóch odpadną, to można im zrobić szybką rundkę?
Y, Także co, Piotrze, dziękujemy ci bardzo.
Dziękujemy.
Widzimy się na gali trzydziestego pierwszego sierpnia.
Ja chciałbym powiedzieć od razu, że jestem zadowolony z losowania.
Dlaczego?
Dlatego, że E, finał jest low limit, a uważam, że Grega byłoby mi najciężej poddać.
Nikt nie pytał.
E, w tym momencie, jakbym miał go w finale, byłoby najgorzej. Dlatego wolę go mieć w półfinale.
No coś w tym jest.
Panowie, a, a wy co ogólnie wszyscy sądzicie o tym losowaniu?
Ja się cieszę w chuj.
Zacznijmy, czekajcie, teraz Szeli, Szeli.
Nie, idziemy parami, no.
Ja się cieszę w chuj, bo z jednej strony będę mógł w końcu wyjść i mu wypierdolić, jak on wygra, a z drugiej strony będę mógł się zrewanżować Gregowi, bo uważam, że ostatnia walka, no zajebałem, zajebałem ją po prostu i tyle, a teraz jednak jest dużo inaczej, nie?
No to ja, ale nie, dobra, czekaj.
Nie, czekaj.
Ja pociągnę ten temat.
No bo ja chcę się zapytać o jedną rzecz, bo ty do poprzedniej walki nie trenowałeś.
Trenował.
Czy trenowałeś?
Trenował więcej niż do tej.
No, Przyznaj się, ile
Trenowałeś. Trenowałeś na mirażu bronienie okna. No, to...
Nie.
Trenowałem do tamtej walki, Ale kurwa nie, za, za ciężki byłem po prostu i brakowało mi e, dynamiki, eksplozji, no kurwa chujowo, chujowo się czułem.
no.
I dlatego na, na siłkę, tak?
to czemu teraz
A teraz, a teraz jakby już trenuję z trenerem Bortem, który ma też kilku zawodników z U F C, e, przygotowuje ich do walk i w ogóle i po prostu no czuję, że jest totalnie inaczej.
A to się rozstałeś z trenerem Oknińskim?
Nie, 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 totalnie nie.
Bywasz na sali?
Ale teraz czekajcie, bo teraz oglądałem, czekaj ty, Bori, oglądałem dzisiaj twój wywiad z, y, z Wrzoskiem, to ty mówiłeś, że ty byłeś na treningu na,
siłka.
Na jednym treningu byłem.
ten, na Wilanowie.
Kilka.
To jak to jest, że...
Bo robię, teraz tylko, robię tylko zapasy ogólnie, nie robię nic więcej. Moim zdaniem tam B, B, nie ma dużo B J J w ogóle w tej klatce rzymskiej. Grek jest dobry w B J J.
Tak, ale chodzi mi o to...
Zapasów i tejskiego.
Chodzi mi o to, że trenujesz aktualnie w jednym klubie?
Ja chodzę
Z Piotrka Szeligo. No.
ja nie widziałem go.
Nie, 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 Ja byłem na jednym treningu. A co to
Tam trzeba być, kurwa, żeby go zobaczyć.
Ja byłem i, i, i byłem i w Aligatorze, no i u Mirka byłem.
To kto będzie u ciebie w narożniku?
Kolega z miasta ode mnie.
No to spoko, bo nie musisz procentu płacić.
Tak. Ale ogólnie ja wiem, co ja mam robić. To wiesz, jakby to była walka przygotowania, wiesz, jakby trzymiesięczna walka, bo ja mam dwa tygodnie wziąłem tę walkę przed chwilą ogólnie. Tam wchodzimy my do ringu i się napierdalamy po prostu. Wiem, co ja mam robić. Tam nie ma żadnej tak taktyki. Taktyka jest do pierwszego strzała. Staje strzał i będzie napierdalanka ogólnie.
No, nie ma taktyki, ja myślę inaczej.
nie da się obalić i tyle.
Ale nie, nie uważasz, że lepsze przygotowania w jednym klubie,
ja myślę, że to jest...
Tak? No to...
w którym wiesz, masz określony plan
ja myślę,
No, ja, ja się jeszcze
Ja, ja
Panowie, poczekajcie, dajcie im dokończyć.
Nie zadomowiłem w Warszawie. Na tyle, żeby wybrać docelowy klub. Na, na razie dalej trenuję w Aligatorze, do Pasuta trenowałem w Aligatorze, dalej tam trenuję, ale przy okazji sobie chodzę też do innych klubów, bo jakby przecież...
Gadałem z Anzorem, możesz po turnieju wpaść, nie ma
Tak? Okej. Ja sobie, wiesz, trenuję w Aligatorze ogólnie, ale sobie chodzę tu i tam, żeby podobać też in, inne, inne, inne lekcje. A chodzę tylko na zapasy, nawet po trzy, trzy razy w ciągu dnia, nawet nie ćwiczę, tylko sam patrzę i uczę się po prostu.
A, patrzysz i nie ćwiczysz.
<laughs> Wiedza, ale wiedza teoretyczna też jest ważna. Błąd to YouTube'a.
ty. Po, po co chodzić, ty?
Czekaj, czekaj, czekaj,
ty.
Wyobrażasz sobie.
Panowie, czekaj.
Trzy godziny ćwiczę fizycznie, a godzinę psychicznie po prostu, tylko pa- obserwuję.
Po ty, nie?
A trzy godziny fizycznie, fizycznie, bo więcej niż trzy godziny fizycznie w ciągu jednego dnia to jest za dużo, mi się wydaje. Trzy, cztery godziny maksymalnie.
Ale to co, fizycznie robisz tylko stójkę? A zapasy to sobie oglądasz?
Nie, no, zapasy po prostu, No robię sobie trening półtorej godziny zapasów, plus się tam, nie wiem, pół godziny i analizuję się pół godziny. Takie coś po prostu, dodatkowo po prostu. Patrzę na techniki po prostu, jak się zachować w danej, jak widzę, jak dwóch typów ćwiczy i jak się zachowują oni, to ja bez, może coś do siebie wezmę z, od nich z lekcji po prostu. Ale no, może tego nie rozumiem, że jestem zbyt głupi.
Alan, jesteś taki tutaj hop do przodu, no to dlaczego ty hop do przodu nie jesteś na programach? Pyta się ciebie Arek Tańcula i zarzuca ci, że ty tak jakby no, e, no już nie odbijasz pił, piłeczki, nie bawisz się w to show i tak dalej.
to Wcześniej, teraz jestem wkurwiony naprawdę, Arek, mówię ci to otwarcie, jestem wkurwiony na ciebie. Tylko dlatego, że nie masz kurwa ani szacunku do federacji, ani nie masz szacunku do ludzi, tym bardziej nie masz yy, szacunku do, do narodowego, bo kurwa obiecałeś coś, że nie będziesz kurwa imprezował, a ostatnio kurwa zacząłeś balować chyba znowu.
Teraz,
Co ty pierdolisz, Stary, Rozmowy, screeny.
No są kurwa rozmowy, są screeny i tak dalej. Chujowo bardzo robisz, bo kurwa powinieneś kurwa wyjść normalnie, chociaż...
Bardzo.
Dobra, ale tak z drugiej strony...
Poczekaj, nie, poczekaj, nie, nie, nie wcinajcie im się.
Kurwa, jest ich wątek,
Ja potrafię zrezygnować.
Ale czekaj, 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 bo to znowu siejesz jakieś pomówienia, tak jak Ferrari gdzieś tam gadał, że spotkał kogoś na stacji, jakieś pierdolenie, stary, to jest pierdolenie.
O co chodzi dokładnie?
Pierdolenie.
Co kurwa, że był grany talerz, kurwa.
Gdzie?
No, ostatnio kurwa po, po Prime.
To było?
No, po Prime.
Ale...
Gdzie, gdzie?
Fajnie powiedział.
Stary, to są, to są jasne pomówienia, to są pomówienia, jawne pomówienia.
Dobrze, tak, Rozmowę, znajdę rozmowę o, albo do, dowiem się, to naprawdę.
Ale, to jest Ale to jest pierdolenie, które Amadeusz gdzieś tam mówił w jakimś pierdolenie, to nie ma pokrycia prawdy żadnego.
a to, są potwierdzenia normalnie.
To ja Piotr słyszałem, że
Nie, ale poczekaj, Tomek,
Tomek,
Ja w Prime po walce Laluny, żeby uciec przed afterami przede wszystkim.
poczekaj.
Po walce Laluny spierdoliłem, od razu mnie nie było.
Tak?
Mordo, ostat...
W sumie panowie, słuchajcie, ale poczekajcie chwilę.
Czekaj, Że ja
Nie, chwila.
Piotrek,
zaraz do was przejdziemy, zaraz
Ale chciałem potwierdzić, że nie widziałem Marka na afterze.
Zaraz do was przejdziemy. Alan, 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 ale a nie uważasz, że to też może, że trochę się obawiasz tego rewanżu?
Naprawdę, szacun!
Ja się obawiam rewanżu?
Tak.
Nie, nie, absolutnie nie obawiam się. Bo ja,
A co robiłeś swoją rodziną, mój drogi?
Bo grałem festiwal, ale słuchaj, ja dostałem, ale Absolutnie, przecież ja normalnie, do, kurwa, od, bo już mogę, o, jest tutaj organizator, który siedzi, normalnie dostałem, kurwa, szampany free.
No, i to, i to, ciało.
Ja wypiłem, kurwa, dwa drinki po prostu i nic więcej nie pracowałem, ja normalnie wróciłem do hotelu.
A ja nawet dwóch Za darmo?
szampany free dostałem, gdzie ludzie... Za darmo.
Ale
Nie, free, że kurwa, alkoholu. Ja naprawdę, kurwa, zrezygnowałem z jakiejkolwiek, odwołałem wszystkie bookingi, kurwa, żeby, kurwa...
Słuchaj, Słuchaj, ja, wiesz o co chodzi? Ja mam zawsze ze sobą bez kitu testy antynarkotykowe.
Zapraszam.
Chcesz zrobić?
No, nie ma problemu.
Mam w bagażniku, możemy nasikać.
Dawaj.
I wychodzi tydzień wstecz, nie ma problemu.
Oczywiście. Oczywiście.
A zanim nasikacie, to zapraszam was na środek na face to face, panowie.
tak.
Zróbmy, zróbmy pierwszy face to face.
Stać będą.
Nie, no możemy, serio.
Będą szczać przed kamerą, to
Bardzo proszę.
Dawaj.
Tylko trochę głębiej, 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 głębiej.
Dawaj, mam nadzieję, że kurwa.
Co mnie kurwa szarpiesz jebana? Pojebało ci się coś kurwa w łbie?
Dawaj, dawaj, bo kurwa, bo się wkurwiony, bo coś, ty, kurwa, Arek, bo kurwa, obiecałeś coś kurwa.
Pojebało ci się?
Dobra.
A tak się nie robi, tak kurwa, no.
Stary, ty słuchasz...
Czekaj, czekaj, panowie!
Chodźcie, chodźcie jeszcze, chodź jeszcze.
Chodź, zróbmy
Panowie!
Spokojnie, zróbcie face to face, chodź, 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 zróbcie.
Mam test Nie ma problemu,
Dobrze, zajebiście, zajebiście.
Dobrze.
Dwa tygodnie wychodzę.
Zajebiście.
To tydzień czy dwa, kurwa?
Co ty w ogóle pierdolisz?
Mam nadzieję, kurwa, że tak nie ma, ale kurwa, jeżeli rzeczywiście tak było, to jesteś kurwa nieskończony, naprawdę, bo kurwa obiecałeś coś, że nie będziesz kurwa imprezował i tak dalej.
No. Przepraszam, kurwa, że cię zawiodłem.
Nie, bo my mamy kurwa dać tego, mamy, da, mamy tą walkę dać kurwa na takiej imprezie, na takie...
Pojebało cię, pojebało cię. Nie Stary, ja nie będę, ja nie będę z największym melanżowicem w Polsce się tłumaczył, czy imprezowałem, czy nie. Tak, no, kurwa, daj, że to ty jesteś pierdolnięty.
Kurwa, klasa specjalna.
No i dobra, panowie. Słuchajcie.
Ten nos prawdę ci powie.
To kurwa!
No dobra.
Ale nawet nie drgnął, dobrze.
Ty klapki z...
Klapka zgubiłeś.
Ej, to nie ochroniarza!
Brakuje, słuchajcie, tylko Normana Parkę. Dobra, panowie, dziękujemy wam. Siadajcie na miejsca. E, Alan, o co ci chodziło? Powiedziałeś takie słowo, że coś, coś ci Arek obiecał. Co ci Arek obiecał?
Bo gadaliśmy kurwa nie raz. Przybijaliśmy sobie piątki, kurwa. Ja naprawdę, jeżeli pogodziłeś się z nim i tak dalej, ale kurwa, jeżeli przybijamy sobie piątki, mówimy kurwa, nie imprezujemy, dajmy kurwa walkę na taki kurwa.
Jebany, stary, kurwa, przecież ci mówię, że nie imprezowałem, bo prawie przyrzekam ci, stary.
Musisz, jak Denis.
Stary, ty jakiś pierdolnięty, kurwa, do reszty. Słuchasz jakiegoś zjeba.
Ciesz się, szanse będziesz miał większe, Alan, no.
Ale ja nie chcę właśnie, o to chodzi, że ja nie chcę.
A, masz ten kalafior.
A, bo to... O, kurwa. O kurwa.
Nie, panowie, nie rzucajcie, słuchajcie, bo są ekrany za wami. Tu są dookoła ekrany. Dookoła są ekrany, panowie.
Się.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Koszulę trochę.
Minus dycha z, z wypłaty.
Kalafiora, kurwa, debil na dwa tygodnie przed walką.
Ej, jestem we frika, kurwa, każdy bierze, bierze ze mną w M M A. Chcę się bić, kurwa, w K jeden, jedną walkę, kurwa, z kimś. On tak niby ma dobrą stójkę, to się możemy bić.
Ja trenuję, kurwa, M M A, rozumiesz?
Dobra, ja też ja trenuję K jeden.
Ja trenuję M M A i uwielbiam M M A.
Ja trenuję biję się w M M A.
I będę się, kurwa, Ale kurwa, ile trenujesz K jeden, to powinieneś, kurwa, się wziąć za teraz zapasy. Masz czas. Nasza walka może...
Kurwa, ile robisz, kurwa, tego?
Czego?
Ile robisz M M A?
M M A? Z dwa lata, kurwa. Bo dwa lata miałem, kurwa, problem z kręgosłupem.
No kurwa, ja- Stójka się lepiej ogląda, dawaj stójkę normalnie.
Ja M M A się biję, rozumiesz? M M A, kurwa. Po to zapierdalam M M A, uwielbiam M M A i się zapierdalam w M M A.
M M A.
Ale ja bym waszą walkę, ja bym waszą walkę obejrzał.
A możemy się zmierzyć? Może bez M M A, pomyślę to, ale wolałbym K jeden ogólnie.
Wiesz,
Ale się z drugim bratem w K jeden.
Ty, kurwa,
Osiem, mordę, jak ja kurwa osiemdziesiąt trzy kilo waży. Ja nie lubię jak dobijać wagi, kurwa.
Okej.
Ja jak powiedzieli, jak powiedzieli, że dziewięć trzy turniej, to ja byłem wkurwiony, bo ja wolałbym walczyć w osiem cztery, kurwa, w turnieju.
Okej. No tak, moja waga, To bardziej pasuje.
Bo ja, ja się źle czuję. Ja nie lubię, kurwa, dobijać, nie lubię, kurwa, jeść.
No to dobrze.
No dobra, a, a walka z Szelim?
Szelim? No, no oczywiście.
Ale M M A K jeden? Co byś wolał?
Go mogę nawet w M M A. Wolałbym w K jeden, wolałbym w K jeden. Ale w turnieju jak się z nim spotka w M M A, jakbym wpierdolał mu w M M A, to nie ma po co się bić w K jeden.
Tak siedzę, ja nie wierzę w ogóle, co on kurwa gada.
Jakbym wpierdolał teraz w M M A.
Kurwa, przyszedł gość, jedną walkę już miał, kurwa, i on nas stawia, kurwa.
On Ej, Kurwa, ej, on wygrał,
Przyszedł, przyszedł i rozstawia po kątach.
Ej,
Jak wypierdolę mu w M M A,
Czekajcie,
Teraz się powie Szeli, Szeli, Szeli. No.
ej, on wygrał z Pasutem po trzech rundach.
Kurwa, stary bohater.
Po trzech rundach! Ej, po trzech rundach wygrał z Pasutem!
Każdego
I on wszystkich rozpierdala.
Dobra, Skipnij kurwa!
Czekaj, czekaj.
Czekaj.
To kurwa, no to co kurwa? Pierdolony kurwa na cyganie? To się kurwa patrzy.
Czekaj,
Czekaj,
Pojebała ci coś, kurwa, Popierdoliło ci, kurwa, popierdoliło ci, popierdoliło ci,
No co, kurwa?
Kogo nam do turnieju dali?
Panowie, panowie!
Kurwa. No tak.
Spokój.
Posieli Twoim kurwa panem, kurwa!
Kurwa, jesteś, chłopie. Ty Stary, ty się
Na glebę, kurwa! Na kolana! No!
Stary, wypierdalaj, ty się chłopie, kurwa, ćpunkiem, kurwa, człowieku.
Odezwał się!
Ale- Leciał, leciał dwa miesiące, a ty chłopie ledwo...
Ćpunkiem, kurwa, odezwał się, kurwa! A ty, kurwa, lecisz całe życie, kurwa!
Ledwo dałeś mu chłopie rady, ledwo, ledwo, Ledwo.
Ledwo co? Nawet się, nawet się nie zmęczyłem. Dałem trzydzieści procent siebie, nawet się kurwa nie zmęczyłem.
Wiewiór, wiewiór.
Nawet się kurwa nie zmęczyłem.
Siebie dałeś.
Tak.
Żeby go za mocno nie
Ja byłem, byłem świeży w chuj. Walnąłem z nim trzy rundy i byłem świeży. Mógłbym dalej lecieć.
Stary, jak ci się
Jak ty nawet ciosu nie masz, chłopie.
Się w ogóle pierdolić.
No to tak, no to spotkamy się, kurwa. Albo biorę ciebie, kurwa. Też mogę.
Dobra, panowie, to chodźcie na środek, zróbmy wam face to face prawdziwy, tylko teraz nie rzucę klepkami.
To ja?
Artur, tak.
A z kim
No dobra, dobra, zapraszam, chodź. Zapraszam, kurwa.
Słuchajcie, to jest... Piszcie na czacie, widzowie, piszcie na czacie, czy chcielibyście zobaczyć taki pojedynek w przyszłości.
No, rób nic ucho, nie rób nic ucho, ani ten.
Tylko panowie bez rękoczynów.
No przecież się, kurwa, jakieś opieść robić śmiesz. Co to, co to, co to? Już?
No już, no.
Ale chuj, kuma ten świat.
Cyganie jebany.
Co ty do mnie gadasz?
Wie, wie co trzeba robić.
Myślisz, że mnie ruszysz?
Tak, to jest jak ktoś ma Prime, to idzie do fejmu.
To kurwa. I cwaniakujesz, kurwa.
Zobaczymy, zobaczymy, kurwa, zobaczymy. Człowieku, chcesz zrobić jedną walkę i to jeszcze ledwo co człowieku wygra się zrobisz siebie takiego już...
Bo moje amatorskie walki były.
Tak to jest, jak się z Prime'u przychodzi do Fejmu.
Widzowie, piszcie jeden na czacie, jeżeli chcielibyście zobaczyć taki pojedynek.
A miało nie być patologii na Stadionie Narodowym.
To si kurwa tak dyrga.
To co wy tu robicie?
No, o, o, no Arek
To w K jeden się bijemy? Tak, w K jeden.
A co ty chcesz w K jeden? Ja się biję w M M A.
Dobra, panowie, siadamy.
Przychodzisz do mojej federacji, przychodzisz do mojej federacji, tutaj jestem, biję się w tym, czy nie będziesz decydował, czy się bijemy.
Jebany mam, dawaj w K jeden, kurwa. Dawaj w K jeden, kurwa, normalnie, w stójce. Mordobicie.
Chcesz się ze mną bić, zapraszam.
Mordobicie, mordobicie.
M M A, proszę bardzo.
K jeden, zapraszam.
Jaka chcesz?
Mordobicie.
Ale kim ty kurwa jesteś?
Wyzywa go do walki, Chodź, chodź teraz.
Kurwa Stary, jak ci w ogóle chcesz pierdolić?
Ale K jeden.
Jeszcze na, na placu
I co,
A to będzie tak
na, na turnieju.
Swojego pyska.
Dobra, panowie, siadamy, wykupujcie bilety na fame M M A kropka T V, a my
Woli, woli.
Dokładnie.
widzimy się już niedługo na kolejnych programach.
Widzimy się trzydziestego pierwszego sierpnia. Trzymajcie się i cześć.
Ale ja.
Dobra, spierdalamy do domu.